No cześć, witam wszystkich. Jesteśmy na przejeździe kolejowym. Oczywiście w Niemczy. Pokazuję, jak trwają prace. Jak widać, położono nowe torowisko. Tutaj mamy wykorzystane podkłady i betonowe, i drewniane. Tak to wygląda. Bardzo ładnie. No tam dalej torowisko się urywa, bo z tego co widziałem, to tam dalej robią most. A tak to wygląda w kierunku dawnej stacji PKP Niemcza. Kawałek może podejdę, ale bokiem, bo jednak po tym torowisku to tak nie sposób chodzić. Powoli trzeba się będzie przyzwyczajać, że no będziemy chodzić, w ogóle nie będzie wolno chodzić po torach. Także nie promuję tego. No szkoda, że nie robią tutaj nigdzie mijanki. Tak to wygląda. Kierunek dawna stacja w Niemczy. Tam torowisko też się dalej urywa, bo dopiero jest pod wiaduktem. No dzisiaj chyba że po południu znajdę jakiś czas, to może też pokażę. Jak na razie to pokazuję tylko tyle, ile mogę. Od przejazdu się trochę oddaliliśmy. No także to będzie fajnie wyglądać. I mam nadzieję, że w przyszłym roku już cała linia będzie wyremontowana i pociągi będą kursowały. No chociaż mówię, tutaj tak jak to było kiedyś, ponieważ tam był peron, nawet dwa perony, no to mijanka być powinna. No ale jak wiemy, tutaj stacji nie będzie, a szkoda. No wystarczyłoby tylko odnowić, nie wiem, poczekalnię czy coś. Już tam nie mówię, że kasy biletowe, ale chociaż poczekalnię i pociągi mogłyby się tutaj normalnie zatrzymywać. Więc to jest trochę według mnie nieprzemyślane. No ale co zrobić? Tak to sobie wygląda. Tam dalej może już nie będziemy szli. Jeszcze raz pokazuję z tej strony. Taki krótki materiał. Chyba wystarczy. Przejdę na tą stronę teraz. Tu nikogo nie ma, także mogę śmiało nagrywać. O. Tak sobie to wygląda. No i to się będzie ciągło. Pomału, pomału i zrobią. Dobra. To na razie tyle. Także do następnego filmiku i cześć.